Nie dostaniesz dotacji 150 tysięcy złotych na samochód dostawczy. Czyli jak to jest z finansowaniem samochodów dostawczych z dotacji? Dodam tylko, że od zeszłego roku zaszły zmiany. Omówię Ci wszystkie dotacje na start i powiem Ci, których możesz sfinansować, a gdzie mogą być problemy. Albo jakich samochodów nie sfinansujesz. Od zeszłego roku nawet transport towarów ma prawo ubiegania się o dotację w pełnym zakresie, także w związku z zakupem samochodu dostawczego. Ale w niektórych dotacjach jest trochę ciężej, w niektórych można, ale trzeba spełnić dodatkowe wymogi. Na pierwszy rzut dotacja z Urzędu Pracy do 52,5 tysiąca złotych i PFRON dla osób niepełnosprawnych do 131 tysięcy. Technicznie można, ale w niektórych powiatach znajdziesz informację, że samochód może być finansowany tylko jako główne narzędzie pracy. Albo informację o tym, że do pewnej kwoty lub procentu dotacji. No i niestety też są takie urzędy pracy, w których niestety, ale jest wykluczony, na przykład w Warszawie. Więc zanim podejmiesz decyzję o tym, żeby złożyć wniosek w danym powiecie o takie wsparcie, no to dobrze przeanalizuj regulamin, chociaż te punkty związane z co można kupić, a czego nie. Ale to nie jedyne do dofinansowania. Mamy jeszcze pozostałe także dla osób pracujących. No to przyjrzyjmy się dotacji 150 tysięcy złotych, o której mówiłem na początku. Dotacji z lokalnych grup działania. Ona jest dla osób z miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców. No i tutaj duży plus, bo nie musisz być bezrobotnym, możesz być osobą pracującą, emerytem, nie ma znaczenia. No i transport, co do zasady, środek transportu dostawczy jest finansowany, ale musi być nowy. Nie możemy kupować tutaj używanych środków trwałych, w tym samochodów, więc automatycznie koszt inwestycji pójdzie w górę, ale jest to całkowicie dopuszczane. Ale to też nie ostatnie rozwiązanie. Mamy preferencyjną pożyczkę wsparcie w starcie do 175 tysięcy złotych. Od zeszłego roku także osoby poszukujące pracy, w tym pracujący, mogą ubiegać się o to wsparcie. Wymogiem dla osób innych niż osoby bezrobotne będzie maksymalny pułap wynagrodzenia, przychodu brutto, które otrzymują. Nie więcej niż 8748 zł brutto, jako średnia z 3 miesięcy poprzedzających złożenie wniosku. Ale gdy jesteś osobą bezrobotną, to oprócz tego, że jak dla wszystkich masz bardzo niskie oprocentowanie, 1,14 punktu procentowego, możliwość spłaty w ciągu 7 lat, karencja do 12 miesięcy, to jeszcze masz ekstra bonus. Możliwość umorzenia do 52,5 tysiąca złotych, nie więcej niż 50% tej pożyczki, która zostanie do spłaty. Jak to jest z samochodami? Tutaj można kupić. Oczywiście dobrze, żeby to było Twoje główne narzędzie pracy. Jeżeli nie jest, to tak, żeby oprócz tego narzędzia jeszcze były inne, ale co do zasady samochód dostawczy może być finansowany. Co więcej, może być też finansowany używany, a także wkład własny w leasing, jeżeli potrzebujesz zakupu droższego pojazdu i pożyczka nie wystarczy. A na co Ty chciałbyś przeznaczyć te środki? Daj mi znać w komentarzu. Cześć!